jeden. Paweł robi coś, ale nie wiem, jak to nazwać. dwa. Gdy chciałam wpisać mu ocenę niedostateczną, powiedział, a tylko spróbuj, wiem gdzie mieszkasz. trzy. Wsypał kreta do akwarium. cztery. Jacek ma pomalowane paznokcie korektorem. pięć. Położył nauczycielce od historii pineski na krześle, których nie zauważyła. sześć. Próbując uciec ze szkoły potrącił nauczycielkę od chemii, która wynosiła z sali odczynniki. siedem. Zapytany o nazwisko twierdzi, że woli zachować anonimowość. osiem. Kroszy kredę i wciąga nosem. dziewięć. Wyrwany do odpowiedzi mówi, że do osiemnastego roku życia odpowiadają za mnie rodzice. dziesięć. Wysłany do toalety po wodę przyniósł cały sedes. jedenaście. Gdy kazałam mu wyjąć słuchawki, powiedział, że musi mieć połączenie z bazą. dwanaście. Cały czas puszcza bąki na lekcji. trzynaście. Liże ławkę, a zapytany o powód mówi, że zapomniał drogiego śniadania. czternaście. Pije wodę z sedesu. piętnaście. Pije alkohol na lekcji i śpiewa. szesnaście. Gdy nie przyjęłam jego zadania na kartce, zjadł je w sposób odrażający. siedemnaście. Pyta o wyjście do toalety w sposób, czy mogę wyjść do sracza, bo mnie goni po obiedzie ze stołówki. osiemnaście. Gdy kazałam, aby rodzice podpisali się pod informacją o wywiadowce, wrócił z podpisem Adolf Hitler. dziewiętnaście. Mówi, że jego ulubiona gra to szachy, a poproszony o wyjaśnienie mówi, że lubi bić konia. dwadzieścia. Odpala petardy na lekcji. dwadzieścia jeden. Zapytany o wczorajszą nieobecność powiedział, że miał zatrocie żołądkowe, a poproszony o kartkę od rodzica lub jakiś dowód zwymiotował. dwadzieścia dwa. Okradł nauczycielce dwadzieścia groszy. dwadzieścia trzy. Rozpędził się i z całej siły uderzył głową w drzwi od sali, a zapytany o powód twierdzi, że na filmie zawsze się odaje. dwadzieścia cztery. Spóźniony wbiegł do sali z gaśnicą i ożył jej na oczniach i nauczycielce zapytany o powód twierdzi, że chciał ogasić ten entuzjazm. dwadzieścia pięć. Dziś jest jedyny dzień, gdy zachowywał się normalnie, ale tak dla zasady musiałam wpisać mu uwagę. dwadzieścia sześć. Śpiewa na religii gorzkie żale. dwadzieścia siedem. Romek, gdy nie wypuściłam go do toalety, wysikał się do kwiatka, od czego kwiatek zwiędnął. dwadzieścia osiem. Na prosowce napisał artykuł z Playboya. dwadzieścia dziewięć. Zapytany jakie ma zwierzę twierdzi, że syfilisa. trzydzieści. W teście na I Q dostał dwadzieścia punktów i uważa, że i tak jest mądrzejszy od nauczyciela. trzydzieści jeden. Krzysztof kładzie się na podłodze, a zapytany o powód twierdzi, że tylko zniża się do poziomu nauczyciela. trzydzieści dwa. Wydaje irytujące odgłosy. trzydzieści trzy. Poproszony o zmoczenie gąbki, wysikał się na nią. trzydzieści cztery. Pisze zadania hieroglifami. trzydzieści pięć. Przychodzi do szkoły w za krótkich spódnicach, czym rozprasza dyrektora. trzydzieści sześć.
Pyta nauczycielkę od fizyki, jak zrobić bombę, gdy ta zapytała, po co mu bomba. Mówi, że na dzień nauczyciela chce mieć bombowy prezent dla wychowawcy. trzydzieści siedem. Bezczelnie żartuje, pytając mnie, czy Hitler był dobrym mężem. trzydzieści osiem. Mówi, że jak zostanie dyrektorem, to zwolni mnie. trzydzieści dziewięć. Twierdzi, że chce zostać bezrobotnym, ma do mnie żal, że przeszkadzam mu w karierze. czterdzieści. Beka głośno i zwala winę na nauczyciela. czterdzieści jeden. Twierdzi, że pościłam bąka, gdy zaprzeczył, wtedy mówi, no racja, przecież ty już dawno wszyscy w sali by nie żyli. czterdzieści dwa. Nie ożywa mózgu. czterdzieści trzy. Dorota twierdzi, że robię nudne wykłady. czterdzieści cztery. Na fizyce pociera laskę o włosy bez pytania, czy może. czterdzieści pięć. Na pytanie o rok bitwy pod Grunwaldem mówi, że datę własnych narodzin to powinnam pamiętać. czterdzieści sześć. Na chemii poproszony o wymienienie alkoholi wymienił spirytos, whisky, wodka, wino. Ostatecznie denaturat. czterdzieści siedem. Osiłował wypić całą wodę z kranu. czterdzieści osiem. Zapytał pana od W F O, czy umie pływać, po odpowiedzi, taka po co pytasz, twierdzi, że nie można się uczyć pływania w wyschniętym jeziorze. czterdzieści dziewięć. Radek powiedział, że ma bombę. Zapytany jaką powiedział, że dowiem się jak wybuchnie. pięćdziesiąt. Gdy dałam jej klucz, by otworzyła salę, ta specjalnie złamała klucz w zamku. pięćdziesiąt jeden. Grzebie w kontakcie na lekcji i mówi elektryka prąd nie tyka. pięćdziesiąt dwa. Żoje gomy odklejone spod ławki. pięćdziesiąt trzy. Uważa dyrektora za debila, a w sumie to ma rację. pięćdziesiąt cztery. Poproszony o przyniesienie cukru do mojej kawy zapytała, skąd mam wziąć cyjanek potasu. pięćdziesiąt pięć. Na każde pytanie odpowiada i, a jakie było pytanie? pięćdziesiąt sześć. Robert dostał pierwszą szóstkę w życiu. Ze szczęścia zjadł sprawdzian. pięćdziesiąt siedem. Podczas gdy ksiądz poszedł do toalety, Michał i Łukasz uciekli przez okno. pięćdziesiąt osiem. Konrad w obleśny sposób patrzy na nauczyciela. pięćdziesiąt dziewięć. Gdy usłyszał próbny alarm pożarowy, przestraszył mnie, wydzierając się na całe gardło i wybiegł jako opętany z sali, mówiąc, że strażacy zrobią to źle, bo szkoły to benzyną się gasi. sześćdziesiąt. Na apel oświecił laserem po oczach pani dyrektor. sześćdziesiąt jeden. Przykleił na drzwi sali od niemieckiego kartkę z napisem Kancelaria trzeciej Rzeszy. sześćdziesiąt dwa. Bił się z kolegą, gdy chciałam ich rozdzielić, bardzo mocno mnie ogryzł. Zapytany o powód powiedział, przepraszam, myślałem, że to Maciek, a tak w ogóle chciałem mocniej. sześćdziesiąt trzy. Na historii Jarek namalował Hitlera na tablicy z podpisem pan od W F O sześćdziesiąt cztery. Gdy dyktowałam temat o logarytmach, cały czas pytał, do czego mu to potrzebne w życiu. sześćdziesiąt pięć. Na lekcji informatyki przyłapany na ściąganiu twierdzi, że tylko pobiera dane.
sześćdziesiąt sześć. Justyna bije Jacka książką po głowie, po zwróceniu uwagi mówi, że pani matematyczka sama kazała mu wbić do głowy, że pierwiastek z dwudziestu pięciu to pięć. sześćdziesiąt siedem. Nie zakręca wody w toalecie mówiąc, że szkołę trzeba odopić finansowo. sześćdziesiąt osiem. Przyszedł do szkoły narąbany jak stodoła. sześćdziesiąt dziewięć. Na wycieczce szkolnej próbował dolać przewodnikowi do herbaty alkoholu. siedemdziesiąt. Zablokował drzwi do klasy ławką i nie chciał mnie wpuścić. siedemdziesiąt jeden. Cały czas dopowiada wszystkim łącznie z nauczycielami, dodając początek S, R, na przykład. Wchodzimy do klasy z trasy, sprawdzam obecność srecność. siedemdziesiąt dwa. Przychodzi do szkoły śmierdząc straszliwie, na pewno robi to specjalnie. siedemdziesiąt trzy. Żoje gumki receptorki na lekcji. siedemdziesiąt cztery. Ma zagrożenie z fizyki, zapytany kiedy poprawi twierdzi, że to nauczyciel fizyki będzie zagrożony jak mu wpisze jedynkę. siedemdziesiąt pięć. Na basenie skoczył z trampoliny celowo trafiając w panią pedagog. siedemdziesiąt sześć. Cały czas wyrywa się na lekcji z powiedzeniami bez sensu, na przykład tramwajem się nie ogolisz, powieszę się na myszce bezprzewodowej. siedemdziesiąt siedem. Wypszczony do toalety stękal tak głośno, że w klasie było słychać. siedemdziesiąt osiem. Podłożył mi pierdzącą poduszkę na krzesło. siedemdziesiąt dziewięć. Gdy na pytanie o czennicy odpowiedziałam, że mam dwadzieścia osiem lat, Sebastian odpowiedział, że chyba do setki. osiemdziesiąt. Arek trząchał na lekcji puszką coli. Podał ją Michałowi, a ten przebił ją przebił cyrklem. Puszka wybuchła tak mocno, przestraszyła mnie i ochlapała kolą całą ścianę i większość ocznow. osiemdziesiąt jeden. Oszukuje grając w pokera. osiemdziesiąt dwa. Na informatyce znajduje w internecie zdjęcie kotleta i liże ekran, bo jak twierdzi już nie może się doczekać się obiadu. osiemdziesiąt trzy. Celowo przyłożył pod szkołą przy minus dwudziestu pięciu stopniach język do stalowego słupa, by nie iść na sprawdzian. osiemdziesiąt cztery. Pił piwo na lekcji, a poproszony o przestanie powiedział, że ze mną i tak się nie podzieli. osiemdziesiąt pięć. Zapytany czy zna jakieś zagrożone gatunki, odpowiada nauczyciele. osiemdziesiąt sześć. Otwiera skopa drzwi do sali mówiąc, że nie dotknie klamki po nauczycielu. osiemdziesiąt siedem. Przyszedł do szkoły z wędką z zamiarem łowienia ryb w akwarium. osiemdziesiąt osiem. Zofia ociekła ze szkoły, wróciła godzinę później, przyprowadziła osiedlowego pijaka, który usiłował trafić mnie butelką. osiemdziesiąt dziewięć. Franek udaje inteligentnego człowieka. dziewięćdziesiąt. Dominik na klasowym zdjęciu wyszedł jak małpa, a Daniel założył maskę pawiana. dziewięćdziesiąt jeden. Tomasz i Marek zrobili koledze spłocze w toalecie, a zapytani o powód twierdzili, że musieli go omyć, bo śmierdział. dziewięćdziesiąt dwa. Nie zachowuje się jak człowiek. dziewięćdziesiąt trzy. Gdy pytałam, czemu uciekł z lekcji, powiedział, że nic nie powie bez adwokata. dziewięćdziesiąt cztery. Nosi koszulki z hasłami typu nauczyciel to frajer, szkoła jest jak kibel, chodzę bo muszę. dziewięćdziesiąt pięć. Gdy idę korytarzem straszy mnie wyskakując zza rogu i wrzeszcząc w niebogłosy. dziewięćdziesiąt sześć. Pyta mnie cały czas jak mi się udało, że gestapo mnie nie rozwaliło. dziewięćdziesiąt siedem. Wyraża się niestosownie o nauczycielach na przykład. Czemu ten frajer uczy nas takiego debilizmu? dziewięćdziesiąt osiem. Wlał wodę do kontaktu, gdy chciałam podłączyć telewizor. dziewięćdziesiąt dziewięć. Zjadł kredy i nie mam czym pisać. sto. Gdy wpisuję mu uwagę mówi, niech pani wpisze jeszcze jedną, przynajmniej będzie parzyście.